Wyobraź sobie, że kupuję coś w Twoim sklepie i przy kasie informuję Cię, że zapłacę blikiem. Jeśli Twoją reakcją jest zdezorientowane spojrzenie albo bierzesz mnie za żartownisia, wiedz, że być może już nigdy nie wrócę do Twojego sklepu. Jeżeli rozkładasz bezradnie ręce i mówisz, ale u mnie nie można płacić żadnym blikiem, to wiedz, że jesteś w błędzie. Blik to prosty, szybki i bezpieczny system płatności mobilnych. Jeśli masz terminal płatniczy, masz możliwość przyjmowania płatności nową metodą. Pokażę Ci teraz, jak to działa. Wybierz opcję sprzedaż, wprowadź kwotę transakcji, następnie wybierz opcję płatność mobilna lub Blik. W tym czasie w aplikacji mobilnej w telefonie Twojego klienta został wygenerowany jednorazowy sześciocyfrowy kod. Nie jest on poufny, klient może Ci go podyktować lub wprowadzić sam, a następnie zatwierdzić transakcję zielonym przyciskiem na terminalu oraz w telefonie. I już. Proste, prawda? I skuteczne. Umieszczona na drzwiach lub na terminalu naklejka z pewnością przyciągnie nowych klientów. Jeśli jeszcze jej nie masz, zwróć się do swojego agenta.